I oczywiście mama ludzie z tej strony Menzuroo, a dzisiaj zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Minecraft na modach. Tak, to już jest drugi odcinek z sezonu drugiego oczywiście. I na samym wstępie oczywiście was zapraszam do lajkowania, subskrypcji, wszelkiego co się da, żeby film po prostu do jak największej ilości osób. Po prostu zapraszam was do oglądania i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Co dzisiaj będziemy w tym odcinku robili? Będę chciał... Co mi się spalił? Będę chciał zobaczyć sobie parę rzeczy, jeśli chodzi o jaskinie, bo tak jakby no jaskinie to no, są bardzo potrzebne, bo tylko najpierw trzeba w ogóle cokolwiek zrobić, żeby przeżyć. Cokolwiek trzeba zrobić, żeby przeżyć. I tak jakby trzeba trochę zwierzątek pozabijać. Niestety, sorry zwierzątka, aczkolwiek no może z tym bykiem nie będę walczył, bo prawdopodobnie jak on mnie trzepnie, to ojojoj. Dobra, matki to może też nie zabije. Może ciebie? Nie zabijesz mnie, co nie? Chyba. O tym się wybana. 4, dobra. O nie, o nie, Nie, i sobie. O nie, i sobie, dobra. Co to jest? Co to jest? Inside. You have to click to find what is inside. What the fuck? Czy... Chitin. Przepraszam bardzo, czy... What the fuck is this? Chitin. Fish undead. Coś tego tworzyć? What the hell? Okej. Sonic Bomb. Weakness. Prawdopodobnie to nie będzie mi w ogóle przydatne do jakiejkolwiek rzeczy. Aczkolwiek slime balle się na pewno przydadzą, z racji takiej, że po prostu tak jakby tych krówek nie zabijemy, bo raczej stawiam, że ta krowa będzie płci męskiej. Mam nadzieję, że tam wiecie o co chodzi. Dobra, oczywiście zbieramy te kwiaty, bo prawdopodobnie będą nam potrzebne za każdym razem. Tu mamy jakąś rudę. Tylko chciałem wiedzieć, jaka to jest ruda. Mamy... Dobra, crafting mamy. Tylko nie mamy kilofu. Kilofu musimy sobie stworzyć. W ogóle zrobić te kwiatki sobie, zobaczyć sobie na lewo. Takie właściwie, kurde, chciałbym te kwiaty. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście mieć takie kwiatki po prostu, aczkolwiek jak widzę, że glow, to jest shroom. To nie przypadkiem shroom, czyli... Przestań drzeć mordę. Usłyszałem cię. Idź sobie i nie trój mnie. Nawet się nie waż. I tak się spalisz. Oui. O Jezu! Możesz mnie próbować nie zabić. Znaczy fajnie byłoby ogólnie, tak żebyś mnie nie próbował zabić. I chciałem, żeby przeżył. Znaczy, żebym ja przeżył. I mamy budki, które dają niezniszczalność dwójka. Dobra, nawet przydatny. Mam nadzieję, że żadne gówno mnie nie zabije.
Bo tak jakby... O Jezu, co zapada, jakieś światło dziwne. Ja nienawidzę z tymi gównami walczyć, to jest takie upierdliwe, to jest znaczy trochę straszne, bo takie dźwięki wydawają dziwne w ogóle, kurde, jakby się dusiła, bo to jest w stylu. Ale dobra, nie będziemy wmieszać się w to, jakie oni dźwięki wydawałem, tylko w to będziemy się mieszali w ogóle, jak to wszystko przeżyć i tak dalej, żeby to wszystko miało jakikolwiek sens, bo jak widzicie, no, nasze zdrowie jest naprawdę świetne, piękne, mam 5 serduszek, fajnie byłoby, żeby znaleźć life crystal, czyli zombie, ja ci widzę. Ty już do mnie idziesz. Prawdopodobnie. Na minimapy widzicie, co? Wcześniej do mnie szedł, ale dobra. Nie o to mi chodzi, tylko chodzi bardziej o to, że przydałoby się ogarnąć light crystale, znaczy life crystale, czyli fire wings. Skrzynkę motyla. Chyba to jest w celu? Fairy dust. Dobra, tak czy siak to się przyda i mi się wydaje, że zbierzemy tego, nie wiem, 4 albo coś w tym stylu, bo skrzydła będą podstawową rzeczą. A dobra, będziemy musieli zebrać life crystale po to, żeby po prostu, żebyśmy mieli więcej życia, tak? Widzę, że tu poziom trudności mi na dwójkę wzrósł. Te poziom trudności jakoś super nie są takie, wiecie, które biorą i jakoś super zmieniają grę. I nie drżyj mordy, ja bym trochę Minecraft u siebie wysoko! Panie, panie, panie! Panie, nie, nie! Okej, lecimy oczywiście dalej, bo mnie zombie zabił. W sumie nic nowego, znaczy, mam nadzieję, że nic tam nie przybiegnie do mnie. Bo kurwa, dobra, tam jest znacznik, szybko biegniemy, szybko biegniemy, bo ja nie chcę wcale, żeby jakiekolwiek zło mnie zapierdzieli, bo <laughs> naprawdę nie będzie ciekawie. Dobra, biegniemy, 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 mam nadzieję, że tego zombiaka też przy okazji nie będzie. Chociaż tego nie dam sobie gwarancji zrobić. W sumie dużo rzeczy nie miałem, więc chyba dużo też rzeczy nie mogłem stracić, ale on tam dalej stoi. Z tym mieczem jak mnie pierdzielnął, to o Boże. Zniknął. A przecież on był tutaj. Szczerze nie zamierzam, kurde, się nad tym rozczulać i full moon is coming, czyli mam trochę przewalone, bo niewidzialne moby, a niewidzialne moby równa się niewidzialny creeper, który prawdopodobnie mnie może bardzo, bardzo łatwo zabić i znaleźć i w ogóle zniszczyć, więc tak jakby robimy taką szybką akcję. To robimy tu, to robimy tu, wyrzucamy to wszystko, bo to nie będzie nam kompletnie przydatne. To nam wrzucamy to i lecimy tam. Lecimy w przestworza tych wszystkich zakamarków. Czy naprawdę mogę kwiatom oświetlać? O. Okej. W sumie tam... O, widzę, że tam już tu powoli się taka noc pseudo tworzy, bo jak widzicie, albo widzieliście, to tam taki typ chodzi. Przybliżę wam to chyba na montażu. Ale dobra, ten węgiel zbierzemy sobie, bo będzie bardzo przydatny. Co to jest za ruda?
Będziemy wszystko zbierali, co się da, bo to jest miedź, czyli prawdopodobnie jak się świeci na niebiesko <laughs> Polska ruda, to już wiem, że to jest do Galacticrafta lub do Extra Planets, więc ja to po prostu będę zbierał, bo jak już mówiłem, prawdopodobnie w ogóle kiedy pierwszy raz pójdziemy w kosmos, to zmienię nazwę serii. Znaczy w sensie dalej to będzie sezon drugi z Minecrafta na modach, tylko po prostu będzie się to jakoś inaczej nazywało. Ale nie o teraz tym, bo zanim w ogóle ogarniemy w ogóle gadam o kosmosie, a w ogóle żeby tam dotrzeć tu, nawet na księżyc, to będzie kurde trzeba naprawdę... Tu trzeba mieć pierwszy poziom rakiety, aczkolwiek zanim to wszystko osiągnę, zanim w ogóle to wszystko ogarnę, to naprawdę w pizdu minie czasu, zanim wszystko się zrobi. Tylko tin. Czy z tinu mogę coś zrobić? Czy z tinu mogę coś zrobić? Gdzie jest tin? Tin ore. Extra Planets. Nie, to jest Titania. Tin. Kepler. What the fuck? 22b. Kepler 22b. Zobaczymy sobie, gdzie on jest. Kepler 22b. A może dam do niego? Możemy? A to powiem wam, że teraz mnie zadziwili. Ty, bo są jakieś... Ej, bez kitu, muszę to coś czai jeszcze. Bo skoro z Keplera nie możemy do Haume, <laughs> nie wiem, jak to się ma sorry, nie jestem takim astronomem. Na pasa Krupiera nie możemy, na Makę też nie możemy, ale dobra, nie będziemy się w to mieszali, po prostu do większości planet i tak możemy, tylko nie możemy na te inne Keplery pójść i do różnych takich gwiazd, bo tu jest Star. To jest Kepler 69 Solar System. To jest 62, dobra, nie będę się domieszał, będę was zanudzał i tak dalej, to nie o to chodzi, kompletnie nie o to chodzi. Słyszę, jakby coś darł mordę. Mam nadzieję, że to oczywiście nic złego, bo wcale nie zamierzam z tym walczyć. Dobra, to jest koper. Będę zbierał, to się da wszystko. I w takie momenty po prostu was będę ucinał, bo prawdopodobnie to nie będzie w ogóle przydatne ani nic takiego, w sensie nie będzie ciekawe. I no na pewno te pierwsze momenty, jeśli chodzi o jaskinię, to w ogóle też nie będzie w ogóle jakkolwiek interesujące, bo jak wiecie, to po prostu rozpoczynam dopiero serię. <laughs> W sumie trudno się byłoby zauważyć, ale dobra, nie, nie, nie. Ja słyszę po prostu nade mną, że to też tam jest. Tylko ja nie zamierzam z tym gównem walczyć. Ja mam tu jaskinię. No pewnie, że tu jest. Z kilofem na mnie, kurde, jaki ty dobry jesteś. Dobra, bo już mnie tam zombie goni, wieśniok. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie zatrzymujemy się w ogóle. Możemy tam zejść? Możemy. Dobra. Ła.
Chyba mi się zabije. Chyba. Zombie chyba sobie już podarowało. Uuu, widzę, że mak. Mak się zespałnił gdzieś tu blisko nawet. Ja się teraz boję, bo naprawdę ja nie mam armora w ogóle i co mnie trzaśnie, to ja zginę. Tym bardziej, że z każdą nocą mi się zwiększa poziom trudności, więc właściwie każdy dead nie będzie w ogóle mi do niczego przydatny. Tu jest dalej miedź, co nie? Dobra, ruda miedzi, czyli to nam się przyda. Tak z ciekawości zaraz zobaczę, do czego to mi się konkretnie przyda, ale mi się wydaje, że do tworzenia miedź. Tak. Miedziany karnister. Prawdopodobnie z tych miedzianych karnistrów można sobie ogarnąć chyba zbiornik na powietrze, chociaż ja nie sobie pamiętam uczynić. Kiedyś tam oglądałem serię u PewDiePie'a, czyli u aktualnego Stu i tak dalej, to serię i tak dalej. Dajcie znać w ogóle, jakich youtuberów aktualnie oglądacie. Oprócz mnie, ale ja akurat nie jestem zbytnio popularny, więc tam... No ale w sumie może kiedyś zawsze tam marzenie trzeba jakieś mieć, co nie? Ten węgiel nam się przyda oczywiście. Węgla nigdy za wiele. Przekonaliśmy się to w poprzedniej serii, gdzie po prostu tego węgla było tak mało, że tak jakby no trochę słabo z nim było i chyba mi się wydaje wtedy, że straciłem ten węgiel, ale chyba sobie znalazłem wtedy jakąś wymówkę, że... Nie, nawet nie pamiętam, jaka to była wymówka. Ale wiem, że sobie znalazłem jakąś wymówkę. To polecimy dalej. Tu coś będzie ciekawego. Raczej nie. Mam tutaj ten Fairy Dust, co nam w ogóle do niczego nie jest przydatny. Mam tutaj rudę żelaza, potem sobie to przetopimy. Tak, ruda żelaza, czyli to o czym myślałem. Dobra, zbieramy to, przetapiamy to wszystko i mam nadzieję, że w ogóle coś bardziej się lepszego ogarnie, jeśli chodzi o rzeczy, bo jak widzicie, no powoli nam się kilo kończy i tak dalej, ale faktycznie to będzie akurat jeden z nudniejszych odcinków przez to po prostu, że tu się nic nie dzieje, po prostu kopiemy, kopiemy, kopiemy i właściwie to jest cała filozofia tego. Ale takie momenty właśnie będę przycinał. Dobra, tu mamy coś. Jakąś rudę. Tylko pierdzielło jak Titanic w górę lodową. Oczywiście miałem na myśli pioruna. Dobra, tu piecyk sobie walniemy. Damy, no, kilofa nie przepalę chyba, tak z ciekawości zobaczę. Przepalę? Nie, kurde, szkoda. Dobra, to jest żelazo, niech się to przepala jak najszybciej. Dam jeszcze swój kilo, wykorzystamy jakby się go, że do końca, z grzybki, słyszy? To do mnie idzie. Zombie do mnie idzie. Szkielec jest na dole, więc tam patrz mi, jedynie co mi jeżeli zrobić to... No właściwie nic nie będę bluzgał aż tak bardzo, bo to jest oczywiście kanał family friendly, ale powiem wam tylko tyle, jeśli chodzi o ten kanał family friendly, że mi się wydaje, że kiedyś to się w końcu zmieni, przez to, że planuję dosyć ciekawą serię na modach też, ale to będzie Minecraft Szkoła Magii albo coś w tym stylu, jakoś to się nazwie. Planuję to tak zrobić, że tam będzie o świat, gdzie właściwie wszystkie mity istnieją, czyli jakieś mity słowiańskie i tak dalej. To wszystko istnieje, to będzie takie zarąbiste, bo jednocześnie lubię coś takiego sobie tworzyć. Ile tego jest na dole? Jakiś spawner chyba jest tam. No, nie zobaczę. To jest lit. Lead, lit. O, No, lead ore. Dużo z tego widzę, że nie zrobię. O, albo nie. Dobra, zrobię baterię. Jezus Maria, tyle tych rud jest, które to też są nieprzydatne, ale widzę, szkielet trochę tak jakby, lekko mówiąc, się rozproszyły. Tylko jak na razie czekam tylko jedynie na jedną rzecz, czyli na armor. Potem będę mógł sobie wszystko ogarnąć. Miecz w ogóle sobie zachowam ten kamienny, bo właściwie to praktycznie go w ogóle nie będziemy używali. Jeśli, no, będziemy go używali, a oczywiście nie aż tak często jak kilofa na przykład, czy armora. Który nas obroni przed wszystkim. Tam jest creeper, więc go nie idę, bynajmniej widzę go na minimapie. Zombie do mnie idzie, chyba. Albo nie. Tak, nie idź do mnie. Dobra, w dupie go mamy. Jak nie idzie, po prostu pamiętajcie, co was nie zabije, to was wzmocni. Chciałem powiedzieć, to was nie wzmocni, <laughs> ale dobra, to byłoby w ogóle nie miałoby sensu. Co was nie zabije, to was nie wzmocni. To kurde, naprawdę, chyba... O Jezus. Dobra, tu mamy tego 9, tu mamy rudę żelaza. Czyli sobie tworzymy tak. Na początku napierśnik. Niezły wdzianku chyba, tak, achievement odblokowany. Dobra. Co tam jest? Tam jakiś robal jest? Widzicie to? Tam na minimapie, to... What the fuck? Ej, to wygląda jak Scooby-Doo bez kitu. Znaczy w sensie ten ryj Scoobiego, to wyglądało dosłownie identycznie. Ja pierdzielę, dobra, nie będę się mieszał, tylko szybko w ogóle, tylko najpierw w ogóle sobie to szybko przeczekamy i już idziemy dalej, bo to nie będzie w ogóle nic ciekawego i zobaczymy, co tam jest z tymi szkieletami, bo nagle się w jednym miejscu rozpiło tyle szkieletów, więc mi się wydaje, że to nie jest jakaś normalna rzecz. Mi się wydawało, że to się zrąbało. Albo że ja coś zrąbałem, dobra. Żelazny hełm. Lecimy. Mam nawet sporo zbroi, w sumie mogło być więcej, aczkolwiek wcale nie marudzę. Ten kill off wykorzystać już na maksa, bo już niestety nam się nie przyda. No właśnie się nam już nie przydał, ale dobra, lecimy dalej. Co będziemy mieli tutaj? Pełno lidu. Zombiak nafaszerowany czymś. Jakimiś potkami na speeda. Bo jest chyba pełnia dalej. Mam nadzieję, że nie ma pełni, Jezus Maria, jeśli będzie... Najgorsze jest to... Ale ja się zesrałem. Ale mnie ciary przeszły. Ja myślę, że to przeciąg w moim pokoju. Ożeż kurwa.
Ja pierdzielę. Co to było? Co to było? Jakiś... Co zaczął potężnie drzeć mordę. Coś płynie. Widzicie to? Ten Skubiego znowu. Ja pierdzielę. No, chodź. Chodź. O, peace. O. Trzepnął mi pierdolną. Dobra. Prawdopodobnie stosujemy taką taktykę, że uciekamy po prostu jak tchórze, jak debile. Myślę, że to jest najlepsze. Wchodząc do tej jaskini się lekko zesrałem, ale nie wiem, co to kompletnie było. W sensie teraz się z tego śmieję i tak dalej, ale jak ja to usłyszałem, ja zamarłem w miejscu dosłownie, bo to jest takie creepy, ja pierdzielę. Nigdy nie lubiłem się bać. Taki fun fact, nigdy się nie lubiłem bać, dlatego nigdy nie chcę żadnej gry strasznie nagrywać, bo kurwa potem prawdopodobnie nie będę mógł spać po nocach. Chociaż kurwa nie mężczyzna i tak dalej, a spać nie będzie mógł. Dobra, szczerze? Przeczekamy to sobie. Przeczekamy to sobie. Idziemy na dwór. Tam będzie chyba jeden mob od Midnightowy i uciekł właściwie już. No mówię, prawdopodobnie aż taki straszny jestem. Mam nadzieję, że on spierdzieli jak najprędzej. Nocy aktualnie nie ma, ale... O, widzę, że Enderman coś tam chyba... Coś tam widzę i chyba się boi. Dobra, przeczekamy to i idziemy dalej. Prawdopodobnie. Bo właściwie tu nie będzie się nic ciekawego za bardzo działo. Dobra, lecimy dalej do tej jaskini. Najbardziej mnie ciekawi, co to było, bo najgorsze jest to, że spełnia aktualnie i... Znaczy nie pełnia, ale tak jakby trochę... No nieciekawie się zapowiada, jeśli chodzi o te rzeczy. Mam nadzieję, że żaden creeper mnie nie zabije. Bo tam widzę, że na prawo coś tam trochę się czai na mnie. Ale. Albo nie. Tak, bo oni są wyżej. Chociaż nie wiem. A to faktycznie znaleźli. Odcinek będzie mi się wydaje, że nieco dłuższy, bo jednocześnie trochę jest bardziej nudniejszy, to się nic nie dzieje. Dlatego tutaj parę rzeczy ogarniemy, ale... Co się wtedy darło? Co wtedy darło mordę? To nie mam bladego pojęcia. Jak widzimy, armię szkieletów, która trochę ma zeza i nie umie mnie trafić. Jeden blok albo coś w tym stylu i nie umie trafić. Dobra, lepiej się nie będę z nich śmiał. Lepiej się z nich nie będę śmiał, żebym lepiej nie wykrakał. Bo jak wykrakam i nie trafi, to naprawdę nie będzie <laughs> ciekawie, bo prawdopodobnie w ogóle albo spadnę, albo... Nie wiem, tam jest chyba woda. Tam jest chyba woda, co nie? No, w teorii jest woda, jest teoretycznie też lawa, więc jakbym wpadł do lawy, to mógłbym tak trochę się ugasić potem, ale... No, czy ciężkie zadanie i nie zamierzam w ogóle ryzykować swojego życia dla jakichś kurde dwóch szkieletów, albo tam trzech, nie będę już ile było, chyba trzech, ale chyba, no, pamiętam, trzech było. Ale nie zamierzam po prostu ryzykować życia dla jakichś trzech szkieletów, więc tak jakby mam to po prostu kompletnie w dupie. Ale chyba tam było więcej ich, mi się wydaje, chociaż ręki sobie nie utnę za to. Czy było ich więcej, czy mniej? Mam tak trochę w dupie, ale dobra.
Dobra, tego węgla nie zbierałem aż tak dużo, bo nawet nie wiadomo, kiedy zginiemy, więc tak jakby... Czy tam jest woda? Nie ma wody tam prawdopodobnie. Tak, nie ma tam wody. Jakbym spadł, to bym zdechnął bardziej niż cokolwiek innego haniebną śmiercią. Taką totalnie haniebną. Dobra, mam nadzieję, że to, co kurde tam było i to, co darło mordę, to już się uciszyło, bo nie zamierzam w ogóle z tym walczyć, tym bardziej, ani tego widzieć na własne oczy. Nie chcę drze mordy, tylko po prostu niech mnie nie dotyka. Panie szkielecie. Napierdziela jak karabinek maszynowy. Jestem ciekawy, kiedy on to ładuje. Najbardziej mnie to ciekawi właśnie. Ale dobra. Spadamy tam. Będziemy walczyli z tajemniczą kreaturą, ze szkieletem. Dobra. Panie, panie! No, na siekiery, na siekiery. Pal gumę. Dobra. Na jakim poziomie jesteśmy? Na 24. Powinno się nawet zaraz zacząć za diamenty, ale jedyne, co teraz zacznę, to prawdopodobnie koniec odcinka, który prawdopodobnie zaraz będzie, przez to, że mi się wydaje, że już ten odcinek dosyć sporo trwa. Jak już mówiłem, po prostu te odcinki będą krócej trwały, bo będzie lepsza teoretycznie też oglądalność i jednocześnie po prostu nie chce mi się montować aż takiego długiego odcinka 40-minutowego, na którym większość rzeczy to się nic nie działo, co nie? A te momenty po prostu, na którym się nic nie działo, to będę ucinał <clears throat> przez to, że... A to co? Oliwin. Beyond Plenty. Ziemski artefakt. To jest kolejny kanion. O, tam po to chcę. Po to chcę pójść. Tylko tak jakby na minimapie widzę zombiego, który nie zdziwiłby się, gdyby prawdopodobnie tu po mnie szedł. Ale nie to jest aktualnie najistotniejsze. Najistotniejszą rzeczą aktualnie jest to, żeby się tam jakimś cudem dostać. To jest woda, która płynie. Tam też jest woda, która płynie. Ale idziemy tu. Chyba. Kurde, tych... Ta ruda jest zajebista, w sensie zajebiście wygląda, ale to właściwie tyle daje co nic, bo tylko to jest przydatne do skrzydeł, ale tak to przecież nie będziemy chyba skurczyli miliardy skrzydeł, chyba że skrzydła się wraz z czasem biorą i tak jakby niszczą wraz z czasem użytkowania, mam nadzieję, że tak nie jest, ale w sumie nie zdziwimy się, gdyby tak było. Mam nadzieję też przynajmniej, że te skrzydła to nie niszczą się przynajmniej po kilku użyciach, bo tak to w ogóle te skrzydła nie byłyby do niczego przydatne. To jest jakaś ruda, która mnie najbardziej ciekawi. Aha, to jest miedź. A to wcześniej tak czerwono fajnie wyglądało. Dobra, ruda miedzi, zbierzemy sobie ciebie. A potem, oczywiście poza końcem odcinka i prawdopodobnie to jest to, co chcę. Znaczy to, co chcę, to ja nie wiem, ale...
To jest ruda, dzięki której będziemy mogli chyba stworzyć te dosyć ciekawe skrzydła, z tego co wiem. To jakieś demoniczne albo coś w tym stylu, takie evil, czyli takie no, złe skrzydła, <laughs> jak w dosłownym sensie. Weźmy sobie to, jestem w ogóle be happy. Mamy ciekawy level, bo jesteśmy na 12 levelu, czyli teoretycznie najwięcej diamentów powinno się tutaj właśnie czaić, ale nie wiem, czy to do końca będzie prawda. Bo to teoretycznie stereotypy są różne, ale o wszystkim różnie mówią, więc tak jakby no... Tak trochę mam to w dupie, ale weź, weź, płyń, płyń, dawaj, płyń, szybciej, szybciej, już, już. Dżunglowa sadzonka, w ogóle nie wiem skąd, to jest bardziej ciekawe. Dobra, to mam bruk, w którym możemy się zabrukować, ale nie o to nam chodzi, przecież chodzi nam o to, żeby zobaczyć diamenty, czy coś w tym stylu, albo jakoś bardziej kosztowna ruda, na przykład ametyst, chociaż diamentami bym wcale nie pogardził, bym mógł stworzyć sobie portal do Twilight Forestu i, a czekajcie, czy to jest atom? Mam tego moda. Mam tego moda i prawdopodobnie tam też będziemy musieli sobie stworzyć coś ciekawego, ale nie o tym teraz mowa. Teraz mowa o czymś bardziej interesującym, coś co zmieni nasze życie o 360 stopni. A jak myśleli zniszczyć? Dosłownie chwila nieuwagi i już jestem w lawie. To już jest prawda, to już jest stereotyp, jeśli chodzi o to. Wszystko w stanie zabić. To jest, jakby miał fuksa w tej grze, to naprawdę... To jest coś niezwykłego, ale jak widzę, to chyba za bardzo ten szkielet zamiał trochę i nie, nawet by nie docelował, aczkolwiek widzę go na minimapie, więc nawet gdyby chciał, to by się po prostu mini ukrył. To była ta ruda, która nic daje, no świetnie. Dobra, zasłonię cię, bo nie chcę z sobą walczyć z tą lawą. Lapis nam się przyda. Lapis nam się fest przyda, jeśli chodzi o enchanty, a jak wiecie, to mamy ciekawego moda, który na enchanty pozwala. I fajnie byłoby, żeby ten lapis zdobyć, tylko przy okazji fajnie byłoby, żeby to wszystko jakoś zabezpieczyć. Jeżeli byśmy nie poszli z motyką na słońca, albo siekierą, nie pamiętam, jak to się nazywało. I mi się wydaje, że chyba na tym momencie sobie zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że wszystko wam się podobało. Trochę nudny odcinek. W sumie jedyne co się działo, to jakiś krzyk dosłownie kobiety. Kurde, z jaskini, albo nie wiem, co to nawet było, aczkolwiek nie chcę wiedzieć. Ale może w przyszłych odcinkach dowiemy się, co to było, kto to było, jakie to były, niezależnie co. <laughs> Naprawdę ja nie gram w ogóle na multiplayer, możecie sobie zobaczyć, a nie. Bez na single, więc tak nie działa. Po prostu was żegnam, do następnego odcinka. Siemano i cześć.